Cześć. Na wstępie chciałem powiedzieć, że niestety nikt mi nie płaci za lokowanie produktu tutaj. A tak naprawdę jestem zainspirowany komentarzem Michała odnośnie filmu o stropach, tam sprawdzaniu stropów drewnianych w kamienicach. Miałem mu szerzej na to odpowiedzieć, ale myślę, że łatwiej będzie mi wypełnić moje zobowiązanie a propos 100 filmów do końca roku, więc chciałem Wam teraz opowiedzieć o stropach, o nowych stropach w starej kamienicy. Czyli tak naprawdę rozbudowujemy, ewentualnie wymieniamy stropy na całkowicie nowe. Jakby możliwości mamy sporo, od stropów monolitycznych, będę tutaj niestety wymieniał też jakieś nazwy firmowe, typu na przykład Teriva, z którymi też się tam spotykałem. Oczywiście, broń Boże, nie ma w tym nic złego. Chciałem tylko powiedzieć, jaki ja strop zastosowałem i dlaczego to zrobiłem. Ja zastosowałem tak zwane stropy firmy Rector, model Light. Zastosowałem stropy z podwójnymi belkami, bo pozwoliło mi to nie zabudowywać stropów, w formie nie zabudowywać sufitów żadnymi dodatkowymi okładzinami, które miałyby zapewnić spełnienie norm przeciwpożarowych. Czyli gdybym zastosował pojedyncze belki, musiałbym wykonać na przykład jakiś tam stelaż i płytę, podwójną płytę prawdopodobnie z dodatkowym jakimś tam szpachlowaniem. Dużo czasu i wiele więcej środków, chociaż trzeba przyznać, że dodatkowe belki też no to jest to wydatek. Dlaczego zastosowałem strop Rector Light? No przede wszystkim dlatego, że jest lekki. No to jeżeli mówimy o starym budynku, nie chcemy dodatkowo obciążać stropów, nie chcemy dodatkowo obciążać ścian. Ok, co dalej? Jakby konsekwencją tego, że on jest lekki, jakby jest jego konstrukcja, czyli mamy belki, które układamy, czy to jakby w gotowych otworach ścian, czy na przykład na wieńcu, jeżeli budynek nadbudowujemy. Wkładamy dwie belki obok siebie, umieszczamy tak zwane takie wypełnienie w formie łuku, który oczywiście łuk jest naturalnym nadprożem. Ten strop troszeczkę udaje znany już jakby wszystkim, no może dobra, może nie znany wszystkim, ale znany osobom, które gdzieś tam ze starym budownictwem mają do czynienia, czyli bardzo fajne, bardzo udane stropy Kleina, gdzie belki były z dwuteowników, było wypełnienie z cegły murowane w kształcie łuku też i później na to jakaś tam szlichta szła. Tutaj mamy belki, mamy wypełnienie w takiej formie wytłoczki, trochę to przypomina OSB. Ja Wam taką miniaturkę wrzucę na początku filmu, żebyście wiedzieli, o co chodzi. To jest układane, to jest bardzo lekkie, nie wymaga dodatkowego sprzętu, można wziąć pod pachę tego, można to dociąć na miejscu sobie jakąś piłką czy elektronarzędziem, więc łatwość, tak? Łatwość, jeżeli mamy ścisłą zabudowę, niską bramę, Jeżeli nie chcemy jakiegoś tam ciężkiego sprzętu wprowadzać, tym samym podnosić kosztów, więc dlatego ten Rektor Light. Na to idzie zbrojenie, no i betonowa szlichta, która nadaje nam podstawę na przykład do ocieplenia, czy to styropianem, styrobetonem, później do warstwy wykończeniowej w formie wylewki. Ja w moim przypadku zastosowałem anhydryt, bo można było wylać go trochę cieniej, że tak powiem, może trochę nie po polsku, no i nie obawiać się a propos o sztablaturę, o płaszczyznę, to też ułatwia później nabywcom życie. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Hej.